Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z modernizacji stacji Warszawa Zachodnia. Jest środa, 13 listopada, dochodzi 16:40. Przed nami powstająca linia tramwajowa. Prace trwają także po zmroku, jak widzicie. Czy to będzie ten odcinek, kiedy przychodzę i działają windy na perony 1, 2 oraz 3? Przekonamy się za chwilę. Ja uważam, że to jeszcze nie ten moment. Na razie cały czas funkcjonują tymczasowe schody prowadzące na kładkę. Działa tymczasowa winda, czyli na razie wszystko po staremu. Rusztowania przy windzie, która prowadzi na peron WKD. Działające w tym tygodniu tablice z odjazdami. Niedziałające tablice przy peronie WKD. Mamy tutaj pięknie wszystko oświetlone, oprócz tego, że winda cały czas jeszcze nie została oddana do użytku. Taka sama sytuacja jest przy peronie drugim oraz trzecim, a pociągi kursują tutaj już od dobrych kilku miesięcy. Przed nami także zejście do przejścia podziemnego. Tutaj mamy peron pierwszy, obsługiwany przez pociągi WKD, szyb windowy przy peronie drugim. Tutaj te telewizorki także zostały wyłączone, a te przy peronie trzecim działają. Dlaczego tak jest, że niektóre działają, a niektóre nie? Tego nie wiem. Tymczasem doszliśmy do windy prowadzącej na peron numer 3. Także tutaj sytuacja nie uległa drastycznej zmianie względem tego, co było tydzień temu. Skrzynka SOS na razie nie została uruchomiona. Pociągi względnie jeżdżą punktualnie o tej porze. Mamy kilka właśnie na torach podmiejskich, a przed nami widok na peron czwarty.
Warszawa Zachodnia przygotowana przynajmniej częściowo na akcję zima już teraz w listopadzie. Mamy dzisiaj notabene plus 3 stopnie. Dosyć ponury dzień dzisiaj był. Pełne zachmurzenie cały dzień. Spacerujemy sobie dalej i widzimy teraz od strony zachodniej skrzynka SOS na peronie piątym. Cały czas mamy wygrodzone spore części peronów. Przy wejściu do przejścia podziemnego tak jest na przykład na widocznym przed nami peronie numer 4. A tutaj działa na peronie piątym winda. Zobaczmy, czy cokolwiek stąd będzie widać. Jedzie pociąg lotniskowy do Modlina. Zwróćcie uwagę, jak tutaj mamy wąsko. Mało mamy tutaj miejsca, trzeba tutaj bardzo uważać. Dwa elfy Kolei Mazowieckiej. Tak wygląda zejście do przejścia podziemnego na peronie piątym. Na peronach jest czyściutko. Cały czas sobie spacerujemy po peronie piątym. Zameldował się husarz ze składem BWE. Ostatnio jeden z widzów zwrócił uwagę na niekorzystną dla nas barwę światła tutaj na zachodniej. To było w odpowiedzi na mój komentarz, że zachodnia jest dobrze oświetlona. Ja miałem na myśli w tym momencie po prostu, że nie jest tutaj ciemno. Barwa oczywiście nie jest ciepła, mogłaby być cieplejsza, ale tak to tutaj właśnie jest i nie tylko na zachodniej. Przed nami widok na perony podmiejskie. Ruch spory na peronach podmiejskich.
Przed nami budynek hali dworcowej, widziany z peronu 7. Jeszcze nie jest oddany do użytku, mocno rozświetlony. Zobaczymy go także z drugiej strony. A teraz idziemy w kierunku peronu 9, który leży troszkę z boku. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Panowie pracują, ale jakichś tutaj większych zmian nie widać póki co. Tydzień do tygodnia oczywiście. Przed nami budynek hali dworcowej. Pracuje tam aktualnie co najmniej jedna osoba. W zasadzie wygląda to już praktycznie na ukończone. Zobaczymy, czy dostaniemy się tutaj z początkiem przyszłego roku, bo czy w tym roku się uda, śmiem wątpić, bo na zachodniej i tak już mamy opóźnienia. To dlaczego miałoby się nie opóźnić i to otwarcie? Ale nie ma to większego znaczenia. Jak widzicie, większość prac została i tak już zrobiona. A tutaj mamy roślinki. Po lewej nowy budynek nastawni. Na wprost stara nastawnia Grzybek. Tutaj mamy wejście do przejścia podziemnego, a tutaj mamy roślinki.
Do krawędzi peronu.
Podobnie jak tydzień temu trwają testy systemu. Tutaj nadal mamy zagrodzone. I właśnie tędy udajemy się na peron 9.
Pociąg linii F7 ze stacji Grodzisk Mazowiecki do stacji Dęblin przez stację Warszawa Śródmieście 21, 22, 23 do stacji Gorzów Wielkopolski znajdują się na końcu składu pociągu.
Docieramy do peronu 9.
Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 14.
A tutaj sytuacja bez zmian. Tablice peronowe na razie tutaj nie funkcjonują. Mamy stąd ładny widok na perony od 8 do 1 i schody ruchome, które jeszcze nie zostały uruchomione.
Ale jest małpka. Przetestujemy windę.
Pociąg minus 1. Floor -1. Otwieranie drzwi. Doors open. Przez stację Warszawa.
Wyświetlacz jeszcze nie został uruchomiony. Winda działa. Tu jeszcze raz zobaczmy, jak wyglądają schody ruchome.
Pociąg Intercity Pobrzeże ze stacji Kołobrzeg do stacji Łódź Fabryczna jedzie na tor piąty przy peronie siódmym.
Ale jak słyszycie, działa bardzo dobrze nagłośnienie. O proszę, nawet są już kosze na śmieci.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
Segregacja odpadów.
Wagony 22, 21 znajdują się na
Ładny widok. Dodamy jeszcze tutaj odjeżdżającego husarza. Ostatni pociąg dnia do Berlina. A ja, mimo że minął już ponad miesiąc, nadal czekam na rozpatrzenie mojej reklamacji przez PKP Intercity. Więc powiem, jak to się ma do tego, że PKP Intercity rozpatruje reklamację niezwłocznie. Przecież tu jest już konkretna zwłoka. Pociąg bez pasażerów. Służbowy. Wjechał Ekspres Intercity Berlin-Warszawa Express i mamy dzisiaj EP Cargo Loco Train. A najlepsze jest to, że skład jest opóźniony tylko o 2 minuty. A to tyle co nic.
Pociąg R6 do stacji Zielonka przez stację Warszawa Śródmieście, Warszawa Wschodnia jedzie na tor 20.
Skład udaje się w kierunku stacji Warszawa Centralna. Punktualnie odjeżdża pociąg piętrowy Wiedenka do Skierniewic, między innymi przez Żyrardów. I pozdrawiam kolegę, z którym miałem okazję porozmawiać. Trzymam za ciebie kciuki.
Mamy kolejny skład piętrowy, tym razem do Siedlec, wagon sterowniczy na czele. I ten skład wyruszył ze stacji Żyrardów. Skład typu push-pull, tym razem jest popychany przez EU47001 Traxx. Pierwszy raz widzę, żeby Intercity Podlasie kończyło bieg na torze ósmym przy peronie czwartym. Zazwyczaj to było na peronie ósmym lub jak to woli przy peronie ósmym. No dzisiaj tutaj wjechało. Czeskie Drahy, kolejny Vectron to Intercity Silesia. Nas dzisiaj interesuje pociąg Intercity Moniuszko, który jest wyjątkowo na wagonach. Lokomotywa czeskich kolei, czeskie Drahy do Ostrawy z Chinowa. Odjazd punktualnie. Przed nami szybka kolej miejska w Warszawie, linia S40 z Piaseczna do Warszawy Głównej. Intercity Moniuszko na wagonach z EP09007. Pociąg relacji Bydgoszcz Główna, Warszawa Wschodnia. Przed nami pociąg Intercity San z Warszawy Wschodniej do Przemyśla Głównego. Mamy Rarytasa. Super. Piękny widok. Po cichu liczyłem, że Rarytas będzie z Intercity Moniuszko albo właśnie z Intercity San. No i sprawdziło się. Skład został odprawiony, będzie punktualny odjazd.
Ekspres Intercity Premium do Jeleniej Góry. Wjeżdża na tor piąty przy peronie siódmym. I tak wychodzimy, dojdziemy tędy do Alei Prymasa Tysiąclecia. EP09 w oddali rusza. Ładnie ją słychać także i tutaj. Tutaj mamy przegrodzone wejście jeszcze. Słupy wysokiego napięcia. I jeszcze ostatnie spojrzenie na dworzec zachodni, a za dziś pięknie dziękuję. Zapraszam na kolejne odcinki i życzę udanej reszty tygodnia. Cześć!